Powiatowa Stacja Pogotowia Ratunkowego w Tarnowie będzie dysponować nowym zespołem ratownictwa medycznego. Minister zdrowia zatwierdził projekt aktualizacji wojewódzkiego planu działania systemu Państwowe Ratownictwo Medyczne dla województwa małopolskiego, którego efektem jest zwiększenie liczby zespołów ratownictwa medycznego Tarnowskiego Pogotowia Ratunkowego. Nowy zespół będzie stacjonował w Tarnowie od 1 sierpnia codziennie w godzinach od 8 do 20.
Aktualnie w stacji funkcjonuje 11 zespołów ratownictwa medycznego, 5 zespołów jest zlokalizowanych na terenie miasta Tarnowa. Od miesiąca sierpnia, od 1 sierpnia będziemy mieć dodatkowy zespół podstawowy, który będzie tutaj miejscem stacjonowania będzie tu stacja przy Alei Matki Bożej Fatimskiej, natomiast będzie jeździł na terenie miasta. Ponieważ na terenie miasta Tarnowa była największa liczba wyjazdów, pan wojewoda podjął decyzję, że otrzymamy dodatkowy zespół wyjazdowy i ten zespół wyjazdowy będzie stacjonował u nas.
W miesiącu kwietniu bieżącego roku zakupiona została jedna karetka typu Peugeot. 23 lipca otwarto oferty na dwie kolejne karetki.
W miesiącu kwietniu zakupiliśmy z własnych środków nową karetkę. Wczoraj przeprowadziliśmy, wczoraj było otwarcie ofert na dwie kolejne karetki. Spodziewamy się również, mamy już informację, że dostaniemy pieniądze na karetkę kolejną od pana prezydenta.
Prezydent miasta Tarnowa Ryszard Ścigała zadeklarował, że przeznaczy 260 tysięcy złotych na wsparcie zakupu nowego ambulansu. Koszt jednej karetki to wydatek 520 tysięcy złotych. Paulina Pabian, Tarnowska TV.